Spotykamy się po raz piąty po kilkuletniej przerwie, dokładnie chyba po 5 latach przerwy. W międzyczasie była pandemia i wiele różnych innych historii, między innymi nasze, czyli Teatru Biuro Rzeczy Osobistych, przenosiny do nowej siedziby. No i tak nam upłynęło te kilka lat właściwie na tym, żeby zająć się sobą, ale też żeby przetrwać, zmierzyć się z różnymi sytuacjami. A kiedy już odnaleźliśmy się w nowym miejscu w Gdyni, w naszej siedzibie, no pomyśleliśmy, że warto reaktywować wydarzenie, które funkcjonowało przez kilka lat. Myślę, że z powodzeniem. Jest też taką sceną dla zespołów, które czasem nie mają gdzie po prostu wystąpić, że nie ma takich miejsc, nie ma takich przeglądów, albo jest ich po prostu za mało. I chcieliśmy tą energię jakoś wyzwolić na nowo, reaktywować, spowodować, żeby te zespoły, które działają przede wszystkim w Trójmieście, ale też w województwie pomorskim, spotkały się, wymieniły doświadczeniami i żebyśmy zobaczyli, w którym miejscu jesteśmy, co się wydarzyło, co robimy, kim jesteśmy, w którą stronę zmierzamy.
No właśnie, ale gdybyś mógł tak pokrótce bardzo podsumować to, bo piąta edycja to nie jest może zbyt długa edycja, natomiast zdarzyło się przez ten okres na pewno wiele, również w teatrze dla osób z niepełnosprawnością. Powiedz mi, jak oceniasz te wystąpienia? Czy one zmierzają w innym kierunku, z uwzględnieniem jakichś nurtów, innych pomysłów, innego podejścia? Czy to jest, tak jak mówisz, wyzwolenie energii i zapisanie jej w takim trybie scenicznym?
Myślę, że każdy zespół podchodzi do tej sprawy indywidualnie i ma jakąś swoją drogę, własne przemyślenia, czego przykładem jest Teatr Ubogiej Relacji, który pokazał się z zupełnie nowej strony. Mimo że znam zespół od dwudziestu kilku lat, tak naprawdę właśnie taką energię zobaczyłem dzisiaj po raz pierwszy i to jest coś świeżego, coś nowego, ale też pokazuje, że te zespoły poszukują nowych rozwiązań, że chcą, potrzebują znaleźć dla siebie miejsce, taką bazę, w której mogą po prostu działać, rozwijać swoje możliwości. Czasem brakuje nam, może czasem trochę warsztatu, może czasem brakuje nam właśnie sprzętu, jakiegoś, nie wiem, wyposażenia, które jest ważne, ale nie najważniejsze. W tym teatrze najważniejszy, jak w każdym innym, jest po prostu człowiek i to, z czym przychodzi. Także myślę, że Wracając do pytania, zespoły, w których grają osoby z niepełnosprawnością. Może powiem na przykładzie Teatru Biuro Rzeczy Osobistych. My się też mierzymy jakby z własną niepełnosprawnością. Znaczy aktorzy grają tak naprawdę też samych siebie, czy postaci, które reprezentują osoby ze środowiska. I nie chcemy być głaskani po głowie, ale przedstawić ten obraz w taki sposób, który funkcjonuje na co dzień między ludźmi. Czasem jest trudno nam odnaleźć się w sytuacjach życiowych, ale czasem też jest zabawnie. I właściwie chodzi o to, żeby połączyć te dwie sprawy i odnaleźć w tym siłę do działania.
Jak widzisz przyszłość tego konkursu?
Myślę, że zastanowimy się, spotkamy się jak już opadną emocje, to spotkamy się z zespołem, który tutaj włożył sporo pracy i energii, żeby reaktywować Magiel. Zobaczymy, co tutaj zagrało, co nie zagrało, co było dobre, ale co może być lepsze i w którą stronę warto skierować tą energię. W tym momencie powiem szczerze, że jestem jeszcze taki trochę też w emocjach i potrzebuję trochę czasu, żeby i głosu też ludzi, którzy tutaj brali udział, żeby zastanowić się, co możemy z tym zrobić, bo myślę, że na pewno warto coś z tym zrobić.